Dzień dobry, cześć. Witam Cię w kolejnym filmie z cyklu Filmowa Finpedia, czyli cyklu, w którym prostym językiem staramy się wytłumaczyć czasem skomplikowane pojęcia z zakresu finansów osobistych, z zakresu budowania majątku, ubezpieczeń czy kredytów. Dzisiaj skupimy się na instrumencie inwestycyjnym, jakim są akcje. Ostatnio omawialiśmy obligacje, więc dzisiaj idziemy krok dalej i pogadamy sobie trochę właśnie o tym, czym są akcje i o tym, na co warto zwracać uwagę. Jeżeli chcielibyśmy definicyjnie powiedzieć, czym są akcje, to musielibyśmy powiedzieć, że jest to papier wartościowy, który daje nam pewien zestaw praw materialnych i niematerialnych. Ale co to oznacza dla nas, jako dla prywatnych inwestorów, którzy chcą po prostu w akcjach zaparkować na jakiś czas swój kapitał i którzy chcą nauczyć się tego inwestowania w akcje? Musimy pamiętać o tym, że akcje dzielą się na takie z rynku publicznego, czyli dostępne w obrocie publicznym, możemy je kupić na giełdzie, i na akcje spółek niepublicznych, których na giełdzie nie kupimy. My dzisiaj skupimy się na tym pierwszym rodzaju. Akcje, tak jak już zdążyłem wspomnieć, są instrumentem inwestycyjnym, więc podlegają określonym ryzykom z rynku. Dwa takie ryzyka sobie jeszcze omówimy dzisiaj w ramach tego filmu, ale trzeba o tym pamiętać, bo często niestety, szczególnie w okresach hossy na giełdach, spotykamy się z takimi artykułami, które wręcz namawiają nas do inwestycji w akcje, najczęściej wtedy, gdy jest już ciut za późno, chyba że nasza strategia jest bardzo długoterminowa. Ale jeżeli mamy w prosty sposób omówić, czym są akcje, to najprościej mówiąc, akcje są swego rodzaju instrumentem udziałowym, czyli stając się akcjonariuszami, nabywając akcje danego przedsiębiorstwa, stajemy się współwłaścicielami tego przedsiębiorstwa. A to daje nam pewne prawa. Na przykład prawo do udziału w zysku. Tylko czy to prawo do udziału w zysku to to samo, co prawo do dywidendy? Niekoniecznie. Dlatego, że prawa do udziału w zysku nikt nie może nam odebrać. My to prawo mamy nieprzerwanie, posiadając akcje danego podmiotu. Ale już nie oznacza to wcale, że co roku będziemy z tego tytułu otrzymywać dywidendę, ponieważ nie zawsze spółka podejmuje decyzję o wypłacie takiej dywidendy i my jako akcjonariusz, jako współwłaściciel nie możemy z tym nic zrobić, chyba że jesteśmy akcjonariuszem większościowym, wtedy mamy już trochę inne opcje do wyboru, no ale raczej tych filmów nie oglądają osoby, które posiadają ponad 50% akcji spółek notowanych na giełdzie, więc dla Ciebie, jako dla prywatnego, indywidualnego inwestora, raczej musisz pamiętać o tym, że tutaj oczywiście masz prawo do głosu na walnym zgromadzeniu, ale jednak raczej nie będziesz miał dużego wpływu na kształtowanie strategii spółki. Ok, ale skoro wspomnieliśmy, że akcje to instrument inwestycyjny i podlega określonemu ryzyku, to omówmy sobie dwa rodzaje tego ryzyka. Pierwszy rodzaj to ryzyko tak zwane systematyczne, czyli inaczej rynkowe. Jest to ryzyko wynikające z warunków aktualnie panujących na danym rynku, z warunków ekonomiczno-gospodarczych, z warunków politycznych, które może doprowadzić do sytuacji, w której cena akcji czy wartość akcji, które posiadamy, nagle bardzo mocno spada. Pod to ryzyko możemy podpiąć na przykład ryzyko recesji.
Jeżeli do takiej recesji w gospodarce dojdzie, to w tym momencie na 99,9% wartość naszych akcji w portfelu spadnie. Nie w ramach jednej spółki, a w ramach tak naprawdę wszystkich spółek, które posiadamy. I to jest ryzyko, któremu my jako inwestorzy indywidualni nie bardzo jesteśmy w stanie jakkolwiek zapobiec. Możecie sobie przypomnieć, jak ta sytuacja wyglądała w trakcie pandemii, gdzie tak de facto w ciągu jednego miesiąca giełda potrafiła w Polsce zjechać o 60%. To jest typowo ryzyko rynkowe. Tutaj tak naprawdę dotknęło to ryzyko bardzo wiele rynków i my jako prywatni mali inwestorzy nie mieliśmy tak naprawdę żadnego wpływu na to, co z tą wartością akcji się dzieje. Dlatego też, jeżeli już chcemy inwestować w akcje, musimy pamiętać o tym, żeby robić to nie całym naszym kapitałem, wszystkimi naszymi pieniędzmi i wszystko w jedną spółkę, tylko o odpowiedniej dywersyfikacji tego ryzyka i o odpowiednim doborze instrumentów do portfela. Drugi rodzaj ryzyka, który warto jest tu wyszczególnić, to ryzyko specyficzne, czyli ryzyko odnoszące się do sytuacji konkretnej spółki, jej decyzji i jej dalszych działań. Jest to ryzyko, które szczególnie wzrasta, kiedy dana spółka na przykład ma problemy finansowe, kiedy kondycja finansowa tej spółki nie jest najlepsza. Drugi moment, w którym takie ryzyko wzrasta, to sytuacja, w której dana spółka próbuje wejść na nowy rynek albo wypuszcza jakiś nowy produkt. Musimy o tym pamiętać i tutaj znowu bardzo fajnym przykładem będzie choćby CD Projekt Red, który przed wypuszczeniem Cyberpunka był napompowany do granic możliwości, gdzie po releasie tej gry akcje spółki bardzo, bardzo szybko powędrowały w dół, dlatego że gra była w dużej mierze niedorobiona, co spowodowało, że akcjonariusze bardzo dużo stracili w bardzo krótkim czasie, oczywiście, o ile akcje sprzedali, bo o tym też musimy pamiętać, że jeżeli chcemy inwestować już w akcje, to warto to robić kapitałem, do którego możemy nie mieć dostępu przez określony czas. Warto tą strategię zbudować sobie w sposób długoterminowy, gdzie takie pojedyncze, krótkie wahania czy wydarzenia nie wpływają za bardzo na wartość całego naszego portfela. Jeżeli to ryzyko odpowiednio zdywersyfikujemy, oprzemy się o odpowiednie instrumenty i zabezpieczymy nasze inwestycje w akcje innymi również rozwiązaniami w ramach dywersyfikacji, wtedy jesteśmy w stanie spać spokojniej i kupować, gdy leje się krew, jak to mówią, czyli w sytuacjach kryzysowych. Tak de facto nasze podejście do zakupu akcji powinno wynikać z naszego profilu ryzyka, z tego, jaką my mamy skłonność do tego ryzyka, a o tym, jak to sprawdzić, mówiłem już w jednym z filmów vlogowych, który jest na tym kanale, czyli jak przygotować się do inwestowania. Natomiast jeżeli już mówimy bezpośrednio o akcjach, mamy tam to prawo do udziału w zysku, prawo do dywidendy. Jeżeli odpowiednio dobierzemy sobie takie akcje, możemy się skupić na przykład na akcjach arystokratów dywidendowych w Stanach Zjednoczonych, gdzie żeby do tego koszyka się w ogóle zakwalifikować, spółka musi mieć historię wypłacania dywidendy przez co najmniej 25 lat i z roku na rok ta dywidenda musi być wyższa niż w roku ubiegłym, dywidenda na akcję. W związku z tym firmom bardzo zależy, żeby być w tym gronie, bo to też wzbudza większe zaufanie wśród inwestorów. No i to powoduje, że firmy dążą do tego, aby te dywidendy wypłacać. Spółki dążą do tego, aby te dywidendy wypłacać. I na samym końcu tego materiału poruszymy sobie jeszcze jedną taką bardzo istotną kwestię. Czy to jest do końca tak, że cena akcji w danym momencie razy ilość tych akcji w obrocie wyznacza realną wartość spółki?
Jak możecie się domyślać, nie jest tak, bo gdyby tak było, to nie byłoby takich jazd na rynkach, nie byłoby takiej sytuacji, że nagle cena akcji może spaść nagle o 30%, ale to nie oznacza, że wartość spółki nagle spadła o 30% i że nagle wszystkie aktywa, które ta spółka posiadała, gdzieś nam, nie wiem, wyparowały, prawda? To oznacza po prostu, że sytuacja ekonomiczno-gospodarcza jest taka, a nie inna i oczywiście to może się pokryć ze złą sytuacją finansową spółki, wtedy pojawiają się problemy. Natomiast często te bańki, które są pompowane i później te bardzo duże zjazdy wartości nie mają realnego przełożenia na naszą inwestycję w perspektywie bardzo, bardzo długoterminowej, bo te spółki sobie z tym radzą i wychodzą z tych tarapatów. W związku z tym to nie oznacza tak, że nagle wartość firmy spadła o 30, 40 czy 50%, ale najczęściej w wyniku strachu, w wyniku pewnych mechanizmów psychologicznych, które zachodzą u inwestorów, nie tylko indywidualnych, ale również instytucjonalnych, nagle zaczęła się po prostu wyprzedaż akcji danej firmy. Tutaj ważne jest to, aby śledzić, z jakiego powodu ta wyprzedaż się zaczyna, bo czasem możemy zostać niestety z ręką w nocniku. Jako akcjonariusz oczywiście mamy prawo do udziału w likwidowanym majątku tej spółki, natomiast mamy prawo do tego udziału wyłącznie wtedy, jeżeli wszystkie pozostałe roszczenia wierzycieli zostaną wcześniej zaspokojone. Czyli my jako akcjonariusz, jako współwłaściciel jesteśmy tak naprawdę na szarym końcu. Musimy o tym pamiętać i rzadko kiedy z majątku likwidowanej spółki jesteśmy w stanie, czy spółka, firma jest w stanie pokryć wszelkie roszczenia zewnętrzne, a także już na samym końcu roszczenia akcjonariuszy. Natomiast to, o czym warto pamiętać, to fakt, że my jako akcjonariusze nie musimy wcale dopłacać do spłaty zobowiązań tej danej firmy. Czyli jeżeli jesteśmy posiadaczem takiej akcji i firma upada, to najprawdopodobniej nie odzyskamy tego, co w te akcje włożyliśmy. Bo tak jak już wspomniałem, najczęściej tego likwidowanego majątku nie starczy do zaspokojenia roszczeń akcjonariuszy. Natomiast jeżeli nawet nie starczy tego majątku do zaspokojenia roszczeń wierzycieli, to my jako akcjonariusze nie musimy do tego nic dokładać. Dlatego jeżeli chcemy inwestować w akcje, bardzo ważne jest to, żeby określić, w jakim miejscu portfela one dla nas są, jakim kapitałem dysponujemy i jaką część z tego kapitału chcemy na te akcje przeznaczyć. Warto jest też same akcje dywersyfikować pomiędzy akcje różnych podmiotów, a służą do tego takie instrumenty jak między innymi fundusze inwestycyjne, o których powiemy sobie w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli wiedza związana z budowaniem majątku, budowaniem kapitału, zarabianiem, podnoszeniem swojego wynagrodzenia, a później zarządzaniem tym, co już zarabiasz, jest dla Ciebie istotna, zostaw subskrypcję, lajka, komentarz, kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, a my widzimy się w następnym materiale. Cześć!